Rozdanie Oscarów co roku wzbudza wielkie emocje, a czerwony dywan depczą największe gwiazdy filmowe. Tegoroczna gala ze względu na pandemiczne ograniczenia nie miała swojego klasycznego rozmachu, ale gwiazdy nie zawiodły i tradycyjnie zaprezentowały się w oryginalnych kreacjach najlepszych projektantów. Na czerwonym dywanie pojawiły się między innymi Reese Witherspoon, Zendaya, Margot Robbie, Glenn Close czy Gary Oldman. Szczególną uwagę ściągnęła na siebie zjawiskowa Zendaya w żółtej, świecącej w ciemności sukni Valentino. Całość ozdobiła oszałamiającym naszyjnikiem z diamentami za ponad sześć milionów dolarów. Carey Mulligan bez naszyjnika, ale za to w wielkiej złotej sukni, która idealnie pasowała do takiej okazji. Reese Witherspoon zachwyciła z kolei soczystą czerwienią Diora i długimi kolczykami Bulgarii. siedemdziesięcioczteroletnia Glenn Close podeszła do sprawy nietypowo i pod kobaltową suknię z koralików ubrała czarne cygaretki. Piękna Margot Robbie pojawiła się w srebrnej kreacji Chanel. Australijka wybrała prostotę, do sukienki dopasowała delikatną biżuterię, a uwagę dodatkowo przyciągnęła swoją nową fryzurą. Andra Day, czyli filmowa Billie Holiday, zaszalała najbardziej i wyróżniła się mocno wyciętą, lejącą się złotą kreacją Very Wang. Nie zabrakło też panów, którzy zaszaleli na czerwonym dywanie. W tej kategorii bezkonkurencyjny był Colman Domingo w swoim wściekle różowym garniturze. Gwiazda Fear the Walking Dead wybrała look Versace, o którym dziś rozpisują się media na całym świecie. Na koniec szybka prezentacja pozostałych kreacji, które naszym zdaniem były warte uwagi, a my jesteśmy ciekawi, które podobały się Wam najbardziej. Komentujcie!